Gość jest w takim stowarzyszeniu. Kumpel nigdy boratynki nie znalazł, nie? No jak boratynki można nie znaleźć?
No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Witam Was na wspólnych poszukiwaniach, już trzecich w tym roku. Sprawa wygląda tak, jest nas trzydzieści pięć osób w sumie, chociaż chyba dwie czy trzy osoby nie dojechały ostatecznie. W każdym razie szukamy, mamy tutaj kilka fajnych poletek do zrobienia. Zobaczymy, co wyjdzie. No pewny jestem, że no wychodzi jakichś ciekawych rzeczy, więc życzę Wam miłego oglądania. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję kanału i zaraz się widzimy przy stoliku z fantami. Jak na razie, tutaj zaraz przy stoliku praktycznie kolega znalazł, proszę bardzo, krajcara, duża fajna monetka. I tutaj tajemnicza bryłka, która skrywa tutaj jakiegoś pieniądza. Niestety jest to zamarznięte, więc <laughs> czekamy, aż odmarznie. Trochę dobroci od marki detekt kropka p l, proszę bardzo. Takie fajne smyczki, naprawdę eleganckie. I długopisiki dla każdego.
Tak jest, bo każdy musi być dobry.
Fajne, fajne. A oprócz tego mamy jeszcze z marki Quest takie czapeczki fajne, też dla uczestników wspólnych poszukiwaniach.
Jedna będzie na mojej głowie na pewno.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Nie, tak. Czekaj, muszę, muszę sobie w gust trafić. Ale nie, to będzie piękniejsze.
No tak, albo masz moro, albo taki pomarańcz, nie?
Nie, taka, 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 taka.
Taka, nie?
Jest piękna. No, naprawdę.
No i super. Od razu przymierz.
Już. O, człowieku mylił.
No i gitara, no.
Tak.
<laughs> Super.
Super.
No i co tutaj mamy? O, myślałem, że pierścień jakiś. <laughs> Myślałem, że pierścień, a tu jakiś gwint w środku, jakaś taka dziwna nakrętka na coś. W sumie nie spotkałem się z czymś takim, żeby taki kolec miało. Pierwszy raz coś takiego widzę na oczy. Dziwna, dziwna sprawa, no ale okej. A tutaj proszę bardzo, taki fancik, jakaś nabijeczka i zapięcie książki.
On ja i powiem wam jedną rzecz. Ja jeżeli Załęckiego, bo może go nie, może to być aktor, komik i tak dalej, to uważam.
Czyli taki właśnie, o, fragmencik, no nie? No i tutaj kolejna znajdka. O, w sumie ciekawe to jest. Myślałem, że to jest jakieś wgłębienie tutaj ma, że coś a la guzik czy coś takiego.
Chuj wie, ale to kurde jest...
Takie nacięcie, ale to wygląda staro dosyć, bo to brąz jest, to nie jest miedź.
Brąz, brąz.
No to bardzo ciekawe, nie wiem czy to... O, tu jest jakby, nie wiem.
A ja mam skrzydło od motyla.
Skrzydło od motyla? Co to jest?
Nie wiem.
A to jest cynk chyba. Czy, czy krzemień? Nie, nie wiem, ale jedyneczka, złotóweczka, guziczek i, i jakaś monetka.
Nie wiem, jakiś guzik. Jakaś ruska.
No, ale to jest bardzo interesujące.
Ciekawe.
Nie, nie umiem tego zidentyfikować teraz.
No to aktualizacja, co tutaj ciekawego doszło.
O, to może być.
Tutaj jest jakieś zdobionko. Tego nie widziałem, nie pokazywałem wam wcześniej. No ciekawe w sumie. Ciekawe, co to mogło być. E, jakieś łuseczki, tu kolcok. E, co my tutaj mamy? Kopiejeczka, krajcary. Tu trojak Poniatowskiego jest. Słaby stan, no ale jest. Boratynka, boratynka. E, tutaj jest taki fragment z brązu, nie wiem, czy wam go pokazywałem, bo na początku tutaj był. E, tutaj jest jakieś... Ciężko powiedzieć w sumie co. Nie wiem, chyba ołowiany. Nie, nie, to będzie miedź. Raczej spatynowana. Tutaj taki przedmiocik dziwny. Rozwalony trochę, ale coś czemuś to służyło, jakieś zdobionko. Tutaj guziczek.
Nie.
Niestety bez wierzchniej warstwy. Eee, klamerka. To jakaś pierdoła. O, tu jakiś guziczek fajny, duży.
Albo plastik z P R L.
A. P K P. P K P.
No, czasem go tam na górce właśnie.
No guzik ładny ogólnie. Szkoda, że nie starszy, nie?
Aż ostatnio mi wychodziły na podwórz te starsze.
To wam pokazywałem. No, a tu jeszcze jest jakieś zdobionko takie.
Kopiejka. Jedna druga.
O proszę.
Dwie, dwie boratynki chyba.
Jedna, druga kopieczki.
I tam, kole...
Kopieczka.
tam jeszcze kolega będzie mieć zapięcie do książki.
Jedna, druga. Boratynka, boratynka. Tu to już jest jedno zapięcie do książki, o tutaj. O.
Mhm.
Bo nie, ja jeszcze to znalazłem, nie wiem.
Pokaż.
Blaszka taka, tu jest zawijany spód. Ciężko będzie.
Też może być zapięcie księgi jakieś. Podobne, tak, bo w sumie ma to, zobacz, tutaj masz te dwie wypustki i też mogło być dopinane, nie? Czyli dwa zapięcia książki. Ktoś to ostro książki czytał. A to ładnie krzemieniem posypało, zobaczcie, takie fragmenty od łupki krzemienne. O, tutaj widać, że jakaś obróbka człowieka była. Coś tutaj uderzał i te fragmenty tutaj się odbijały i wyrzucano, nie? No fajnie, fajnie. To jest też bardzo ciekawa rzecz. Tam ekipa, kiełbaski, ognisko, integracja, wiadomo o co chodzi. A tutaj troszeczkę fantów przyszło. I mamy tak, tutaj kopiejkę, tu widzimy kopiejkę, tu jeszcze kopiejkę, więc widzę kopiejkowo bardzo. Jakaś plomba, ale coś trochę młodszego, chyba dwa grosze międzywojenne. Tu znowu kopiejka. Tutaj też coś fajnie zrzucił, zobaczcie, guziczek, guziczek, jakaś monetka, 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 boratynka. No te monetki, no to trzeba byłoby im się przyjrzeć, ale tu już widzimy, że mamy chyba grosika kongresówki. Więc fajnie. Dwa grosze, tak, dwa grosze międzywojenne. Tu jakieś inne monetki znowu. Tutaj chyba mamy grosika nawet. Nie, jedna druga kopiejki. Tutaj te krzemienne kawałki. To chyba wam pokazywałem wcześniej. Tu trochę P R L-ków jest. Jakaś duża blacha. O, tutaj jakieś ma jakieś, kurcze, napisy, znaki, coś tutaj jest na tym. O, proszę, kluczyk.
Dwa grosiki P R L i guziczek. Tak, to jest guziczek, guziczek. No, tak jest. No, także kolejna.
Oczapki jakieś.
O, tak, tak, tak. No. Czy też coś tutaj było przykuwane do takiej szuflady, szafki, czegoś takiego. No spoko. Jest zwycięzca dzisiejszego dnia. No. Kozak nad kozaki. <laughs> Wszyscy idą. <laughs>
No i mamy jakieś brązy, tu jakaś taka dziwna, dziwna klamra.
No, jakaś klamerka taka dziwna.
Krzemienne. To jest prawdopodobnie brąz jakiś.
Cał, cał, cał.
Jakiś brązik, tak, tak.
Jakaś jak zapinka lub zawieszka.
Do dupy, nie ma sanki, kurwa.
No, no.
Czekaj, czekaj, bo stolik się przewróci, kochany.
Rafał, pochwal się.
Już moment.
Czekamy na najlepsze.
Kto to jest Rafał?
Zabezpieczona, zabezpieczona.
Tararara.
Zabezpieczony fancik.
Bla, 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 bla.
O!
Uuu.
O, piękna.
Szałmiła.
Piękna szpila. Aż ciężko wyostrzyć, czekaj, wezmę tak na, na, na dłoń, okej? O, teraz patrzcie. Ja pierdzielę, jaka piękna patyna, taka zieloniutka jasna, nie?
No, no.
Ojcze nasz.
Kurde, no piękna sprawa. Ja pierdzielę. Proszę się parę.
I, i,
<laughs>
O człowiek.
i gwóźdź programu.
O! Bijemy brawo teraz, kurczę, gratulacje.
Piękny sierpik.
No,
On jest jeszcze ostry.
Jest ostry.
jest piękny, jest piękny.
Nawet się zaciąłem.
No jest ostry jak skurczybyk, kurde, ale klasa.
Jeszcze tego nie widziałem.
Ale klasa.
Udało się.
Powiem ci, Patryk, że to zostało przeoczone przez wszystkich, którzy tego poszukiwali.
<laughs>
Ale Rafał wykopał.
Jest pięknie, no nie, no super, naprawdę strzał to i, te, i, i ta szpila.
I ta szpila. Hmm.
No klasa, naprawdę, gratulacje. Piękna sprawa.
Gdzie reszta brązu?
No właśnie.
Gdzie reszta brązu? Nie ma za dużo brązu, ty żeś tylko przyniósł.
To... Kurwa.
Tu masz, tu masz,
Prawda?
No,
Fibuli nie ma żadnej?
tu masz.
nie ma fibuli żadnej.
Nie masz. Tu masz.
Ale powiem ci, to takie pole niefibulowe jest, takie kurcze, epoka brązu raczej.
No widzisz. Starsze po prostu niż fibule, nie?
Łużyce, tak, tak.
Więc łużyca, no ale jest szpila i to...
Nie ma śladów przeworskiej czy pomorskiej.
To jest piękne.
O, tu prawie sierpik.
No ta pod, podkówka mała, o tam straszy.
Prawie, <laughs> prawie sierpik. No i tu kolejny prawie sierpik. <laughs>
Prawie grot.
Prawie grot. Nie no, świetnie, świetnie, naprawdę. Mega strzał.
No cieszę się.
No dobrze, moi drodzy, więc przyszedł czas na podsumowanko. Wszystko już umyte, klasycznie, jak po prawie każdym zlocie, każdych wspólnych poszukiwaniach. Wokół widzicie wszystkie przedmioty wykopane, a na środku wyszczególniłem takie naprawdę najciekawsze kilka fantów. I jest naprawdę, mogę powiedzieć, że konkret. Oprócz tych srebrnych blaszek, tak, to są srebrne blaszki w ogóle. Z pozoru mogą wyglądać na aluminiowe, ale no według mnie to jest srebro. Według mnie to jest srebro. Fajnie spatynowało takim ciemnym nalotem.
Nie wiem, od czego to mogło być, no ale bardzo fajne. Ciekawa nabijka. Myślę, że takie późne średniowiecze można to datować. E, oprócz tego jest złoto, jest złoto. Jakkolwiek to e, nie wygląda, no to jest przynajmniej złocone oczywiście, nie jest to całe złote. E, chyba mamy tu taką zawieszkę, słuchajcie, o, w tym kierunku, no nie? Do dołu, tak? O, taką jakąś zawieszkę, no to złocenie ewidentnie tutaj fajnie widać, prawda? Więc bardzo ciekawe to znalezisko. E, niestety, no ciężko to jest wydatować w sumie, jakie to są lata. Oprócz tego przepiękna szpilka z brązu. Piękna patynka, świetnie zachowana. Jest ten łebek na końcu, jeszcze nawet taka ostra, więc no świetna znajdka, naprawdę fajna. Sierpik, no to bezapelacyjnie fancik wypadu, fancik wspólnych poszukiwań. Najstarszy typ właśnie z tym guzkiem tutaj, taki sam mogliście oglądać ostatnio u mnie na kanale i właśnie taki znalazłem, bardzo podobny do tego i teraz na wspólnych poszukiwaniach udało się właśnie Rafałowi znaleźć taki piękny sierpik, słuchajcie, no mega, naprawdę mega sprawa, wielkie gratulacje. Oprócz tego też sreberko się trafiło, na przykład pięć kopiejek, yy, które się sporadycznie, do, dosyć ogólnie rzadko zdarza. Tutaj ostatecznie raczej to będzie guzik i tutaj musiał mieć no tu jakby taki koszyczek, coś ala w guzikach chyba napoleońskich, takie koszyczki charakterystyczne były. Oczywiście to żaden Napoleon nie jest, to jest dużo, dużo, dużo starsze i ewidentnie jest to brąz, no ale też ciężko powiedzieć, czy to jest tam właśnie sprzed dwóch tysięcy lat, czy może troszeczkę późniejsze. Ale sądząc po właśnie tych nacięciach tutaj, jak to jest zrobione, no to można powiedzieć, że jest to na pewno bardzo stare i coś dla fanów militarii. Słuchajcie, naprawdę, no tego to bym się zupełnie nie spodziewał. Na początku to w ogóle część z nas myślała, że to jest klamerka, ale to nie jest klamra, tylko to jest odznaka niemiecka za służbę na ubotach. Za służbę na ubotach i teraz jak jest to oczyszczone, to to lepiej zdecydowanie widać. No powiem wam, że jestem w dużym, dużym szoku, że coś takiego się u mnie trafiło. Bo u mnie bardzo mało militarki wychodzi, a tutaj taka odznaka, nie? I to jest jeszcze, no można powiedzieć, że dosyć nietypowa, prawda? No i tutaj taki jeszcze szybki rzut oka na wszystko. Są krzemienie, są jakieś tutaj zdobienia, są P R L-ki, jakieś łyżeczki, plomby, boratynki klasycznie, sporo kopiejek oczywiście powychodziło. Będę to wszystko grupował, liczył i robił jeszcze fotki do sprawozdania, natomiast to już za moment. Dopiero widzicie, jeszcze tu jest sporo wody na tych monetach, bo dopiero co to umyłem. Tutaj jeszcze ciekawszy guziczek, ale na razie go jeszcze nie rozczytałem. Trojak Poniatowskiego się nawet trafił. Kopiejki, tak jak mówiłem, jeden grosik, Królestwo Kongresowe, medaliki. Tutaj jeszcze sporo, sporo monet.
O i takie właśnie rzeczy do samego końca. No, także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tym osobom, które były, no to dziękuję za przemiłe spotkanie i do następnych odcinków i wspólnych poszukiwań. Trzymajcie się, cześć!